Decyzja Telewizji Polskiej o udziale naszego kraju w Eurowizji w 2026 roku wywołała całą falę emocji i kontrowersji. W obliczu bojkotu ogłoszonego przez część europejskich państw z powodu obecności Izraela w tym międzynarodowym wydarzeniu, wiele głosów sprzeciwu słychać również od polskich artystów. Przykładem jest Krzysztof Zalewski, który postanowił w nietypowy sposób zareagować na zaistniałą sytuację. Muzyk wziął udział w nagraniu tiktokerki znanej jako Kaffka, która w internecie zyskała popularność dzięki swoim dosadnym komentarzom na aktualne tematy. Twórczyni zaprosiła Zalewskiego do wspólnej akcji, postawili bezpośrednie pytanie rzecznikowi Telewizji Polskiej na temat stanowiska stacji wobec trwającego protestu licznych krajów. Połączyli się na żywo, a efekty ich rozmowy szybko znalazły swoje miejsce na TikToku, stając się viralowym hitem. Już na samym początku rozmowy Zalewski wita się z rzecznikiem. Dzień dobry, panie rzeczniku. Krzysztof Zalewski, muzyk z tej strony i Julia Kaffka, mówi, co od razu wbija w temat. Oba twórcy mają jasno określony cel – wyrazić protest artystów oraz części społeczeństwa przeciwko udziałowi Polski w Eurowizji, jeśli planuje się, aby w konkursie brał udział Izrael. Deklarację bojkotu mamy już od Hiszpanii, Irlandii i Słowenii. Nasze pytanie brzmi, kiedy Polska? Słyszymy ich zdecydowane zapytanie. Niestety odpowiedzi rzecznika nie ujawniono w całości, ale zdołaliśmy usłyszeć fragment jego reakcji. Przepraszam bardzo za mój sarkazm, ale od 2 dni odbieram cały czas telefony w sprawie Eurowizji, przyznał pracownik TVP, co tylko wzmacniało napięcie sytuacji. Na koniec Kaffka dodała, że to dopiero pierwszy dzień protestu, sugerując tym samym, że z pewnością możemy spodziewać się kontynuacji. Przy podcaście powstał także opis, w którym twórcy zachęcają widzów, aby sami próbowali dodzwonić się do przedstawicieli TVP i wyrazić swoje zdanie. Warto przypomnieć, iż 8 grudnia Telewizja Polska ogłosiła, że nasz kraj weźmie udział w Eurowizji 2026 roku, pomimo kontrowersji dotyczących obecności Izraela w konkursie, który organizuje Europejska Unia Nadawców. W oficjalnym komunikacie telewizji wyraźnie podkreślono, że zgłaszany protest jest dostrzegany, jednak stacja wierzy w potencjał Eurowizji jako eventu, który w centrum stawia muzykę. TVP uspokaja, że Eurowizja ma szansę znów stać się przestrzenią, którą wypełnia muzyka i tyzyka. Pomimo tych zapewnień, wiele osób, w tym wspomniany Krzysztof Zalewski, wciąż nie jest przekonanych. Cała sytuacja tylko wzmacnia dyskusję w mediach i wśród artystów, którzy głośno wyrażają swoje obawy dotyczące wpływu polityki na sztukę. Ostatecznie to nie tylko kwestie muzyczne, ale także moralne wybory stają się polem bitwy w międzynarodowym świecie rozrywki, a zapał uczestników oraz publiczności do dyskusji na ten temat wydaje się nie słabnąć.